Temu w jednym z najpiękniejszych zamków na Dolnym Śląsku. Do dzisiaj zamek ten zdobi wzgórze tej pięknej krainy, a jego mury wciąż skrywają liczne legendy i tajemnice.
Gdzie masz kijka?
Historia rozpoczyna się od pewnego wiosennego poranka, w którym to księżniczce Małgorzacie i księciu Bolesławowi, ostatniemu potomkowi walecznego rodu Gryfitów, urodziła się córka. Nadano jej imię Łucja. Mała księżniczka wyrosła na mądrą i piękną kobietę, ale sama nie mogła dziedziczyć tronu. By zadbać o przyszłość królestwa, książę Bolesław urządził wielki turniej rycerski. Uważał bowiem, że wydając córkę za mąż za najwaleczniejszego uczestnika turnieju, zatroszczy się o bezpieczeństwo księżniczki i całego królestwa. Jako doświadczony w niejednej bitwie rycerz gorąco wierzył, że to właśnie sprawność w walce zweryfikuje szlachetność kandydata. Książę Bolesław miał jeszcze jeden bardzo ważny powód. Królestwo Gryfitów obiegła niepokojąca wieść, że w pobliskich lasach grasuje niebezpieczne stworzenie. Bestia rodem z baśni, o wielkich zębach, ostrych szponach i ślepiach, które świecą w ciemności. Mieszkańcy w przestrachu opowiadali historię o potworze, który atakuje myśliwych, niszcząc ich łuki i strzały. Natomiast wieść o mądrości i urodzie księżniczki Łucji zdążyła już obiec cały Dolny Śląsk, gromadząc na dworze księcia Bolesława najznakomitszych rycerzy z regionu. Każdy szanujący się szlachcic chciał wziąć udział w potyczce o rękę księżniczki z rodu Gryfitów. Zdradzę wam jednak, że wychowana przez